Cześć! Dzisiaj chciałabym Wam pokazać, co tu razem tworzymy z marką STOLKAR. Z chęcią Wam opowiem, dlaczego moją białą kuchnię zamienię na kuchnię w odcieniach beżowych i dlaczego gładkie fronty zamienię na fronty ze żłobieniami. Zapraszam wszystkich do oglądania metamorfozy mojej kuchni. Moja stara kuchnia nie do końca została zaplanowana. Została stworzona w pośpiechu, przez co nie do końca spełniała moje oczekiwania. Dodatkowo była w stylu, który nie pasował do wystroju mojego mieszkania. Razem z fabryką mebli STOLKAR zaprojektowaliśmy kuchnię moich marzeń. Jak mogliście zauważyć, białą kuchnię w stylu nowoczesnym zamieniłam na kuchnię w stylu klasycznym w kolorze NUBE MAT. Fronty, na które się zdecydowałam, to Anna z przepięknymi frezami. Dodatkowo dobrałam do nich mosiężne uchwyty. Górna część zabudowy to przede wszystkim szafki okapowe oraz dwie szafki narożne. Dodatkowo dla zwiększenia walorów estetycznych został dodany cokół do samego sufitu. Na moją prośbę zostały dodane półki, dzięki którym najpotrzebniejsze rzeczy mam pod ręką. Jednocześnie półki ukrywają komin wentylacyjny. Zależało mi na zabudowie sprzętów zmywarki, lodówki oraz dodatkowej szafce na mikrofale. Jeśli podoba Wam się moja kuchnia i chcielibyście stworzyć kuchnię według własnego projektu, to zapraszam Was do kontaktu z marką STOLKAR, gdzie razem z projektantami stworzycie kuchnię swoich marzeń. Dziękuję za oglądanie, dajcie lajka i zapraszam do subskrybowania kanału.